Wyjątkowo przeze mnie lubiana kompozycja dwóch wspaniałych róż. Perennial Domino od Rosen-Tantau, bardzo uznanej, nagrodzonej wieloma nagrodami, w tym na słynnym różanym konkursie w Baden-Baden złotym medalem. To jest ta czerwona o nieokreślonym kolorze, nieco dojrzałe wino. Tak można by je określić, chociaż też w zależności od kąta padania promieni słonecznych, od pory dnia ten kolor się zmienia. Tu w słońcu będzie zupełnie inny, żywszy, burgundowy. W cieniu traci na tej ostrości, ale staje się fakturowany, wręcz matowy. Kwiaty zebrane w grona, w chmurki można by rzec, wybornie kontrastujące, czy też uzupełniające się, dopełniające te drugiej róży, którą jest Cordes Jubilee, róża wypuszczona na sto dwudziestą piątą rocznicę istnienia tej znakomitej firmy. I to róża o też niezwykłych, zupełnie innych od Perennial Domino kwiatach. Brzoskwiniowo-różowych, brudno-żółto-różowych. Trudno powiedzieć i jednoznacznie określić ten kolor. On również jest niezwykle różnie powybarwiany. Jedna i druga róża charakteryzująca się bogactwem kwitnienia. Perennial Domino dorastająca do trzech metrów wysokości, tu przewieszająca się, na co jej pozwalam, jest tylko podwiązywana, aby... Tu jest jeden krzew Perennial Domino, co należy podkreślić, a dwa krzewy Jubilee Cordesa zajmują niemalże czterometrową rabatę. Tak więc Perennial Domino z tym przewieszeniem, z możliwością e, takiego delikatnego ze względu na swój pokrój położenia się, natomiast Jubilee Cordesa sztywna, wyprostowana, wymaga jedynie delikatnych podwiązań, aby się nie wyłamywała. Z wszechmiar udane róże i pięknie ze sobą, pięknie się uzupełniające.
Kompozycje różane. Obie zdrowe, obie gęste, chociaż Perennial Domino jest nieco bardziej zwarta, można by powiedzieć, o drobniejszym liściu. Jubileusz Cordesa ma liść większy. Jeszcze raz obie te róże.